Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na kolejną prognozę tygodnia, szczególnego tygodnia. Wszystko to, co rozpoczęło się już w poprzednich dniach, będzie przechodzić teraz y, następną fazę. Konflikty, napięcia osiągają szczyt podczas pełni w znaku Barana siedemnastego października. Pełnia odbywa się o godzinie trzynastej dwadzieścia sześć czasu europejskiego i nagłe wydarzenia czy uświadomienia sobie bezsilności mogą doprowadzić do nieoczekiwanych zwrotów akcji, ale także wpływać na naszą przyszłość. Z drugiej strony może być tak, że pojawi się dobra energia, czyli pojawi się przełom, nowe możliwości, zaskakujące propozycje, które pozwolą nam spojrzeć inaczej na nasze zadania czy na nasze cele. Jeszcze raz przypominam, jeżeli zaakceptujecie w danym momencie, bo dzień jest na naprawdę pod wysokim napięciem, jeżeli zaakceptujecie to, co nie możecie zmienić, wpływacie pozytywnie na, na swoje sytuacje i nie wszystko musi zakończyć się teraz waszym zwycięstwem, ale wkrótce może być tak, że nadejdzie dla was coś lepszego. Do, do swoich zadań wykorzystaj przede wszystkim inspirację, wykorzystaj kreatywność, słuchaj swojego serca oraz swojego ciała, wtedy otworzą się dla ciebie drzwi, które do tej pory były zamknięte. Sytuacje dookoła pełni staną się tylko wtedy niebezpieczne, jeżeli zadziałasz na przykład złością, jeżeli zadziałasz manipulacją. Może to być wszystko oczywiście na przykład z bezsilności i na końcu niestety sterujemy w kierunku dramatu czy zniszczenia. Dlatego w tym tygodniu bardzo ważne by było nie tylko obserwować swoje emocje, ale świadomie kierować energią w relacjach, w związkach czy układach wszelkiego rodzaju. To, co jest związane z kontrolą, manipulacją, prowokacją, obwinianiem, może pojawić się właśnie próba takiego y, zniszczenia kogoś za wszelką cenę, czy też zniszczenia jakiejś osoby w celu, aby ta osoba nie osiągnęła swoich celów. Także w relacjach prywatnych czy miłosnych starałabym dać przestrzeń drugiej osobie i postawić na bezpieczeństwo. I nie chodzi mi tutaj o bezpieczeństwo finansowe czy materialne. Dookoła pełni bądź uważny i ostrożny, nie daj się sprowokować właśnie w obwiniania czy oskarżenia. Wycofaj z sytuacji, gdzie czujesz niebezpieczeństwo czy zagrożenie i uważać muszą przede wszystkim znaki kardynalne, koziorożce, raki, baranki. Dotyczy to trzeciej dekady znaków kardynalnych. Mars w Raku, ustawiający się w opozycji do Plutona i Pluton już jest w biegu prostym, ale także w niekorzystnym aspekcie do Słońca, do Księżyca, do Chirona, może podczas takiej sytuacji nie tylko stracić kontrolę nad sytuacją, ale może dojść do konfliktów wszelkiego rodzaju, szczególnie jeżeli chodzi o sytuacje domowe, czy sytuacje w domu, czy w rodzinie. Uwaga także na wypadki, czy jakieś okaleczenia. Wenus jeszcze w znaku Skorpiona do siedemnastego października pozycjonuje się naprzeciw Urana w Byku. Z jednej strony może ożywić relacje, można zrobić czy przeżyć coś interesującego, szczególnie protegowane są panny, koziorożce, raki, byki, skorpiony oraz ryby. Przy pełni może być tak, że w pozytywnym aspekcie do Neptuna wszystko może się także zakończyć dobrze, czy jakimiś pozytywnymi wydarzeniami, ale jeżeli chodzi o kwestie finansowe, sytuacje finansowe od dwunastego do siedemnastego października musicie oczekiwać nagłych, nieoczekiwanych wydarzeń, nie tylko z finansami w świecie, ale na przykład na giełdach i mogą się pojawić niespodziewane wydarzenia, dlatego nie ryzykowałabym w tym tygodniu finansowo, także jeżeli chodzi o zakupy, nie zabieraj się za coś, czego nie znasz, dlatego że można tutaj stracić. Jeszcze raz uwaga, siedemnastego października podczas pełni stoimy pod prądem. Nie narzucaj sobie tempa, nie narzucaj sobie więcej zadań, więcej obowiązków. Zrezygnowałabym. Na przykład zrezygnowałabym z ważnych terminów, ale także tydzień nie jest dobry na jakieś bardzo ważne rozmowy, nie wiem, z przełożonym, z bankiem, z sądami, z urzędami, z policją. Dlatego już teraz przesuńcie to po prostu na następny y, czas. Y, jednocześnie z ko- koniunkcją Chirona y, do Księżyca, ale także Mars stoi w kwadracie, Pluton stoi w opozycji do Marsa. Może być tak, że w tym tygodniu wszystko bierzemy do serca, wszystko bierzemy bardzo osobiście. Krytyka bardzo nas dotyka i mogą słowa jakiejś osoby czy, czy właśnie krytyka bardzo nas dotknąć. Mars w raku nie jest obiektywny, jest bardzo nerwowy, jest emocjonalny, uczuciowy i będzie na pewno bronił swoich emocji, swoich uczuć i wszystkie chwyty dozwolone tutaj są podczas tej pełni, dlatego uważajcie i wycofajcie się z bolesnych uwarunkowań, nie tylko emocjonalnych, bo może też zakończyć się po prostu jakieś rozmowy czy dysputy w zupełnie inny sposób. Tymczasem Jowisz w Bliźniętach w biegu wstecznym będzie finalnie pomagał nam, aby na końcu wszystko ułożyło się dobrze, a Wenus z Neptunem y, będzie budzić w nas nie tylko empatię, współczucie, ale także chęć niesienia innym pomocy. Podczas pełni Wenus opuszcza znak Skorpiona, w którym y, właściwie nie czuje się dobrze i będzie przeskakiwać do znaku Strzelca. Tutaj pozostanie do jedenastego listopada, przynosząc zamiast dramatów, zamiast ekstremalnych uczuć, właśnie więcej lekkości, więcej y, optymizmu, więcej radości. Teraz pojawią się w relacjach i w partnerstwach nowe, nowe wartości. Chodzi o rozwój, chodzi o przyjaźń, o naukę, o koleżeństwo, ale także tworzenie jakichś wspólnych celów, wspólne ideologie, czy też zmiana perspektywy, a może niektórzy będą wyjeżdżać i bardzo dobry czas rozpoczyna się na spotkania, na wejście w nowe towarzystwo, na spędzenie czasu na świeżym powietrzu, co na pewno po tej pełni dobrze nam zrobi. Wenus proteguje, jeżeli chodzi o tematy kreatywne, jeżeli chodzi o poprawę kwestii finansowych, a także zmienia się aura w związkach pozytywnie dla samego Strzelca, dla lwa, baranka, wodnika, wagi, ale ustawia w opozycji do bliźniąt, co oznacza, że bliźnięta mają temat relacji partnerstw i tu mają wprowadzić właśnie więcej luzu, więcej optymizmu, więcej radości. Kochani, życzę Wam spokojnego, wspaniałego tygodnia. Uważajcie w tych trudnych sytuacjach. Trzymajcie się z daleka od ludzi z negatywną energią, czy też czujecie po prostu jakieś zagrożenie, świadomie kierując tą swoją energią. Na pewno otaczałabym się w tym tygodniu ludźmi, którzy są bardzo pozytywni, którzy dobrze wpływają na mnie, a nie tymi, z którymi mamy ciągle konflikty. Powodzenia i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.